Cześć, tu Misiek, kolejny odcinek Apex News. Zostaw taktyczną łapę w górę, bo ostatnio znowu zasięgi spadły, miałem krótką przerwę, a teraz bez przedłużania zaczynajmy. Ważnym newsem z naszego podwórka jest to, że GraBartek otrzymał bana na Twitchu. Jaki był tego powód? Otóż nie wypowiadał się pozytywnie o pewnym dużym kraju, który zajmuje znaczną część mapy. Oczywiście staram się tu używać eufemizmów, a powód bana był pod tytułem Mowa nienawiści na tle narodowościowym. Otóż trąbi się w mediach, że powinno się mówić o tym, co Rosja wyprawia, nagłaśnia się cały czas sprawy i okej, rozumiem poniekąd, że to łamie wytyczne Twitcha. Jednakże korporacje ostatnio stawiają się za Ukrainą i piętnują działania Rosji wobec Ukrainy, zatem brakuje tutaj jakiejś ścisłości. Jako cywilizacja jesteśmy zmęczeni aktualnym stanem rzeczy i na wszelkie sposoby powinno się o tym mówić w mediach. Zwłaszcza że propaganda kremlowska cały czas uparcie stoi przy swoim, a prawdziwe informacje ze świata ledwo przebijają się przez kurtynę, jaką serwuje tamtejszy rząd. Zatem mam mieszane uczucia co do tej sprawy. Jeśli chcecie wspomóc Bartka, to wejdźcie chociaż na jego kanał YouTube, póki nie został jeszcze odwieszony na Twitchu i mam nadzieję, że to jest po prostu jakiś błąd i zostanie on szybko zdjęty. Sytuacja jest nadzwyczajna, więc tutaj żadne wytyczne Twitcha nie powinny za specjalnie być przestrzegane. Wczoraj prosiliście mnie, żebym zrobił część drugą streama charytatywnego, zatem dzisiaj o godzinie osiemnastej zapraszam na YouTube'a, a potem na Twitcha, ponieważ cel jest szczytny i możecie ze mną zagrać w lobby, donatując streama. Całą kwotę przekażę potem na Się Pomaga. Oczywiście chodzi tutaj o zbiórkę na pomoc Ukrainie. Wtorkowa aktualizacja jeden kropka dziewięćdziesiąt do Apex Legends miała naprawić dropy F P S-ów na konsolach. Jeśli jesteście posiadaczami chociażby P S cztery, to na pewno po aktualizacji do dwunastego sezonu miewaliście spadki F P S-ów. Wszystko by było w miarę normalne, gdyby nie to, że gra stała się praktycznie niegrywalna i wiele osób po prostu odpuszczało dołączanie do Apexa. Niby została tutaj poprawiona wydajność, także ma być mniej crashy klienta i także błędów, jednakże na Reddicie nie brakuje wątków, że u niektórych nie było praktycznie żadnych zmian, że dalej wszystko się psuje, albo że mają jeszcze więcej błędów. Mam nadzieję, że Respawn dosyć szybko upora się z problemami, bo Apex miewa coraz więcej wpadek wizerunkowych, a wydajność na jakiejkolwiek platformie, krótko mówiąc, nie jest najlepsza. Gracze Apexa są oburzeni, ponieważ twórcy wycofali pakiety legend z gry, jednocześnie powtarzając, że to była ostatnia szansa na ich zakup. Edycje legend zawierały w sobie ekskluzywne skiny, które były tylko dostępne przy zakupie właśnie takiego zestawu i gracze wręcz rzucili się na zakup pakietów do swoich ulubionych legend, które rzekomo miały zniknąć. A tutaj niespodzianka, Respawn je przywrócił za tą samą kwotę. Jednakże nominalnie wszystko i tak wychodzi drożej. Docelowo zestaw taki kosztował dziewiętnaście dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Oczywiście mniej więcej w zależności od regionu, w jakim kupowaliśmy coinsy. Wcześniej w tej cenie otrzymywaliśmy banery, ikony, zawieszki do broni i jeszcze jakieś dodatkowe urozmaicenia do gry. Niekiedy także paczki do danej legendy. A teraz dostajemy tylko danego skina, który był kiedyś w edycji do całej legendy, tematyczną skórkę do broni i pięć paczek Apex. Właśnie po wtorkowej aktualizacji gracze zawiedli się po raz kolejny, no bo to nie jest pierwszy taki przypadek, gdzie skiny, które rzekomo miały być tylko i wyłącznie w danym okresie dostępne, wracają potem w przyszłości. Zwłaszcza że twórcy relatywnie niedawno o tym mówili, że wyłączają te paczki z obiegu, to znaczy edycję legend, i że ich nie będzie. No i rzeczywiście, edycji legend nie ma, ale skina dalej można kupić w okrojonej wersji. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tej całej sprawie. Tymczasem YouTube podpowiada mi, że chcesz zobaczyć ten film, dlatego w niego kliknij na środku ekranu. Hejos!